Prasonisi oddziela Morze Egejskie od Morza Śródziemnego. Podczas lata, gdy poziom wody jest odpowiednio niski, Prasonisi jest półwyspem, zaś kiedy w sezonie zimowym poziom wody się podnosi, przesmyk zostaje zalany i Prasonisi zamienia się w wyspę. Obecnie Prasonisi jest jednym z najbardziej popularnych ośrodków windsurfingowych i kitesurfingowych w całej Europie, ze względu na silne wiatry i charakterystyczne położenie niespotykane w żadnym innym miejscu. Od maja do września z siłą od pięciu do siedmiu stopni w skali Beauforta wieje tu wiatr zwany Meltemi. Po stronie Morza Egejskiego, gdzie fale są wysokie do dwóch metrów, warunki są odpowiednie dla zaawansowanych windsurferów, zaś łagodna tafla po stronie Morza Śródziemnego stwarza idealne warunki dla początkujących. Również popularna jest szeroka, piaszczysta plaża.